Witam serdecznie na vlogu numer 4. Jest to vlog, nie było pytań, ale mam temat. I ciekawy jestem, co byście zrobili, jakbyście nie mieli 23 godziny albo dłużej prądu nie mieli. No właśnie, ja wczoraj chcę iść się wykąpać, już się szykuję do kąpieli pod prysznicem, a tutaj czas i nie ma prądu o 19:30. I tak na razie nie było wiadomo, co robić, nie było prądu, no ale zadzwoniłem w końcu do Tauron Energia i nie ma prądu. Okazuje się, że naprawa będzie trwała do jutra. No i następnego dnia, dzwoniąc rano, dowiedziałem się, że prąd już będzie o 13, więc postanowiłem, oczywiście, urywając temat, właśnie nie wiem, czy wiecie, co to jest prawo Murphy'ego. Prawo Murphy'ego, a właśnie, prawa Murphy'ego to są takie stwierdzenia wymyślone, no właśnie przez Murphy'ego i później ludzie dokładali te prawa Murphy'ego i mi się bardzo jedno prawo Murphy'ego ciągle sprawdza, a jest to mianowicie zawsze gdy braknie prądu, zastanie cię to z rozładowanym telefonem. No i właśnie tym razem też oczywiście wyłączyło prąd, miałem dwie kreseczki baterii, po chwili miałem już rozładowujący się telefon, a prądu nie było od rana do... Wydawało się, że do 13. Po 13 dzwonię. Okazuje się, że sekretarka automat mi mówi, że nie będzie do 18. No dobrze, w takim razie dobrze, że o 12:30 wsiadłem do samochodu, podładowałem sobie telefon, posiedziałem od 12 do 16 w samochodzie. Ciepło, przyjemnie, Karolka troszkę na kolanach podtrzymałem. No ale o 16 już miałem ochotę wrócić do domu, telefon prawie się naładował, bo dziwne, ładował się od 12:30 do 16, ale się nie naładował, bo cały czas z niego korzystałem. Ale niby jest prawie cały naładowany. No i taka sytuacja wystąpiła, no że jeszcze niby miałem czekać do 19, ale o 18:30 włączyli. Ciekawy jestem, co wy byście zrobili, jakby nie było prądu przez 23 godziny albo dłużej. Bo miałem taką, w 2010 roku koleżanka jedna nie miała prądu cały tydzień, a byli też ludzie, którzy nie mieli prądu 2 tygodnie albo dłużej.
Ojej. No nie wiem, ja nie miałem w 2010 roku prądu 25 godzin. I był to też styczeń 2010. Szadzie, lody na kablach, wszystko się łamało. Teraz zrobili porządne słupy, ale kable się też urywają. Co wy byście zrobili? Jestem ciekawy w komentarzach, jakby nie było prądu dłużej niż dobę, albo około dobę, albo jeszcze dłużej. Bo ja normalnie <laughs> tutaj nie wiedziałem, co robić, naprawdę. Pierwsze co się obudziłem o 6:30, bo na dodatek jeszcze mi alarm za ścianą pika, że nie ma prądu na zasilaniu awaryjnym. Taki panel wkurzający i zamiast jak zwykle śpię do 8:30, to już mnie obudziło o 6:30 i czytałem książkę przez 2 godziny do 8:30, gdzieś do 9:00. No ale później co? Jedyna rozsądna rzecz bez prądu to było czytanie książki. Ja już się zmęczyłem i później zostało mi troszkę telefonu. No to tak oszczędzałem, wszedłem sobie czasami na Folit, na gadu gadu, ale tak oszczędzałem. W końcu wkurzyłem się o 12:00, poszedłem właśnie naładować telefon w samochodzie. Przy okazji zszedł lód z auta, tata mi skrobał auto na szczęście, bo sam nie chciał zejść. Była centymetrowa warstwa na samochodzie. No i w końcu o 16 już mogłem sobie posiedzieć na telefonie w domu spokojnie. Posłuchałem radia internetowego Hit Sound FM, trochę na gadu gadu i na szczęście o 18:30 prąd włączyli. No i to oczywiście jestem mam tyły w grach, przynajmniej w grze, którą niedawno sobie zacząłem grać, Happy Hospital. Pacjentów mi tyle naszło, że chyba będę odrabiał 3 dni albo więcej, żeby ich wszystkich zrobić do końca. Ech, oczywiście w grę Wolni Farmerzy, co też gram, miałem straszne tyły, ale tam to wystarczy tylko wejść i się zrobi samo. Na szczęście. Oczywiście poprosiłem koleżankę, żeby mi zrobiła grę Happy Harvest na naszej klasie. <laughs> Tak, same kurczę takie gierki przeglądarkowe. Tak, gram w takie gry. Na szczęście zrobiła mi i nawet mi tam bardzo dobrze zrobiła. Ale co się naczekałem, co w ciemnościach się nasiedziałem. No to już było. Jestem ciekawy, co wy byście robili w takim okresie, gdy przez 24 godziny, około 24 godziny macie 0 V w gniazdku. No. Czekam na komentarze, odpowiedzi i pozdrawiam. Subskrybujcie, komentujcie oczywiście.